Strony Hex i zapraszam was na drugi odcinek CS-owego Overwatcha, gdzie łapiemy cheaterów i miejmy nadzieję uczymy się na ich błędach w gameplayu. Poprzednim razem mieliśmy jedno demko i na pierwszym demku trafiliśmy dość ciekawą sytuację, gdzie zawodnik nie dość, że grał na niższych rangach, to jeszcze używał bunny hopa i to takich skryptów dość oczywistych. Było także kilka sytuacji z nieciekawymi strzałami przez smoka i jakimiś jedną czy dwoma akcjami na bombsite B, ale poza tym wydaje mi się dalej, że był czysty. To znaczy, że dobrze to zaznaczyliśmy. Nawet jeżeli miał jakiegoś wallhacka i po prostu bardzo, bardzo dobrze go ukrywał, to moim zdaniem lepiej jest błędnie ocenić kogoś jako niewinnego, niż błędnie zarzucić mu winę. Także zobaczmy. Mam nadzieję także, że dzisiaj trafimy inne mapki poza Dustem i pięknie. Pierwsza mapa to Mirage. Terroryści wygrywają 3-0 i zobaczymy. Zazwyczaj jak widzimy coś takiego, to znaczy, że nasz podejrzany się odpala, żeby wyrównać szale. A zobaczmy. Cieszy mnie to, że dalej nie znaleźliśmy nikogo, kto by spinbotował przez całą mapę. Ładne pchnięcie przez smoka i słaby strzał. Bardzo słaby. Nie wiem, czy tego typu sytuacja się nie zdarzyła w poprzedniej rundzie, albo w jeszcze poprzedniej, że ktoś sobie rzucił smoka i przyszedł przez niego. Bo to wyglądało tak, jakby terroryści się tego spodziewali. Że jeszcze raz. Znowu pcha! To jest okej, tym razem ten push wyszedł. Przeciwnik się tego nie spodziewał. Może podejrzany pomyślał w ten sposób. Jeżeli mój kumpel tutaj, Czapla, jeżeli Czapla pchnął na rampę, jeżeli już była tam wymiana, to może się nie spodziewają, że ktoś jeszcze pchnie, ktoś inny z lepszą bronią. Jeszcze jeden push na rampę. No chciałem wam powiedzieć, że to się zaczyna no dziwnie. Nie widzę nic podejrzanego w jego gameplayu póki co. Nawet tutaj zeskoczył, nawet został ostrzelany, niecelnie, ale został. Dopiero potem daje info swojemu koledze. Dzwonowi. Dzwon pcha i przegrywa to, ale tutaj oczywiście błąd dzwona, ponieważ pcha sam. A przeciwnik jest już zamknięty. CT powinno mieć kontrolę nad całą mapą. Oczywiście nie ma, bo nikt nie pchnął do bombsite'u B. Zobaczymy. Flash dość słaby i wycofuje się. Spodziewam się, że w tym momencie podejrzany myślał, że Emu wrócił na bombsite B, wrócił do apartamentów i tamtędy próbował od gali zamknąć atakującego te antyterrorystów.
Ale no cóż, flash dla kolegi słaby, ponieważ przeciwnik musiał wychylić, ale co tutaj widzimy ciekawego? Zatrzymuje się. Nie sądzę, żeby się odpalił w tej sytuacji. Naprawdę nie sądzę. Wygrali czystą rundę, na chwilę się zatrzymał. Może dostał reporta za griefing. Ale nie sądzę. Okej, słyszał Dalmatyjczyka, jak podchodził. Dalmatyjczyk zwolnił pod sam koniec, ale tutaj była jasna sytuacja. Widział przeskakującego i wie, że jeszcze jeden plantował. Tu nawet nie strzelał, tylko próbował łapać przeciwnika, który będzie przeskakiwał przez Mołotowa. Zobaczył go i no ładnie go zastrzelił. Póki co to wygląda całkowicie czysto. Nie widzę nic sobie, co by mogło spowodować. Podejrzany ma dość dobry movement, dość dobrze trzyma celownik. Tutaj też sprawdzał sobie tą lewą stronę. Też bym pomyślał, że jest z lewej strony, że ukrył się na bombsite za tym smokiem. I że cały czas będzie próbował jednak z tej gali podejrzanego wyciągnąć, ale zauważył go na czas. Przeciwnicy mają bardzo wolny czas reakcji, co może wskazywać na to, że podejrzany może smerfować. Co by tłumaczyło ich wkurzenie, ale też ma procent strzelonych głów 0. Jeszcze nie widzieliśmy żadnego headshota. I tutaj nie ma. Okej. Przeciwnicy zabijają się sami. Czapla tam z jednym fragiem, ale już trójka terrorystów na bombsite. No tutaj pierwszy dobry frag. Taki naprawdę, naprawdę dobry od podejrzanego, ale także dystans był mały, więc można było się spodziewać, że z tego dystansu ustrzeli głowę. Antyterroryści wygrali poprzednią rundę, czyli bodajże Diamentowi udało się sklaczować. Zobaczymy, jak sobie radzi z AWP, ponieważ póki co widzieliśmy tylko powiedzmy średniej jakości kałacha. Dla większości graczy, którzy nie są zbyt skupieni na swoim aimie, to ten procent, widziałem, waha się mniej więcej pomiędzy 27 a 33. Także to jest dla mojego poziomu, to jest Supreme tak naprawdę bardziej orzeł w laurach. Ale zobaczymy. <clears throat> Sprawdza. To było ciekawe. Jeżeli ktoś by tak spojrzał bez kontekstu, to by pomyślał, że podejrzany mógł go naprawdę gonić tym celownikiem. Ale moim zdaniem po prostu przesuwał go tak, żeby zobaczyć prawą stronę smoka, czy przeciwnik nie wychyla. Ładny nade. Ale wiedział, że przebiegł. Co mnie tak naprawdę zastanawia, to widzieliśmy pewien czas temu sytuację, gdzie przez chwilę spojrzał lekko w lewo, jakby próbował znaleźć przeciwnika pod tym smokiem i go strzelić. I dopiero potem postanowił skanować nieco bardziej w prawą stronę. Co jest coś podejrzane, bo to jest spot, który jeżeli jest się dobrym graczem, to powinien naprawdę tam skanować, gdzie przeciwnik plantował. To był ten w teorii najbezpieczniejszy spot, ten, w którym najwięcej naszego ciała jest zakryte przez bombsite.
Tyle nam idzie. Słusznie pewnie, bo dzwon nieco stracił. Dzwon zeskoczył w dół i podejrzany zdobywa czystego fraga na pałacach. Ładnie się trzymają terroryści. Już czterech zrotowało, ale Diament pcha apartamenty. To jest dość ważne w takiej sytuacji, ponieważ nie wiem, czy antyterroryści zobaczyli bombę wchodzącą na bombsite. Mieli czterech graczy na bombsite A, ale bez tego pchnięcia w aparty tam mogła wejść paka, tam mogli im zaplantować na plecy i potem zrotować, czy to przez mida, czy przez underpass. No to ewidentnie nie skojarzył faktów i nie pomyślał o podejrzanym z tamtej pozycji. Diament daje się wyciągnąć. I słuchajcie, no. To był zawodnik, który strzelał z CTK do Diamenta, więc nie ma tutaj nic dziwnego, że próbował wychylić na niego. Była próba ninja, ale średnia. To jest dość ciekawe, więc chciałbym się na chwilę zatrzymać. A sytuacja terrorystów wygląda tak. Dzwon jest całkowicie spłukany. Diament ma w tym momencie 1850 dolarów. Jeżeli Diament by nie kupił autosnajpy, tylko by kupił M-kę, to by stać go było na zestaw nade'ów i na rzucenie M-ki dla dzwona, który nie musiałby kupować Digla i też go by było stać na zestaw nade'ów. Kupowanie także ma ten swój drużynowy aspekt i czasami, czasami warto sobie odpuścić. Sądzę, że na niższych rangach rzeczywiście może się zdawać, że autosnajperka jest lepszym wyborem niż dwie M-ki w tym przypadku, czy dwie M-ki z nade'ami, jeżeli się nie wie, jak się tych nade'ów używać, ale zobaczcie. Zawodnicy przeciwników podchodzą w trójkę pod bombsite B, na którym stoi sam dzwon z dwoma fleszami i diglem. W tym momencie, jeżeli się zorientują, że tu nie ma smoka, że w apartach nie ma smoka, nie ma mołotowa, to pchną na bombsite, zdobędą ten bombsite i Diament zostanie z tą swoją autosnajperką w sytuacji, nawet powiedzmy, że to będzie sytuacja 4 na 3, że w jakiś sposób zabiją szóstkę, czyli zabiją Topora i zabiją Dalmatyńczyka. To w tej sytuacji tak będzie mu bardzo ciężko odbijać, bo autosnajperka to nie jest najlepsza broń do atakowania wielu pozycji naraz. Także powróćmy do demka w tej sytuacji, bo z jednej strony miło mi jest zobaczyć kogoś, kto rzeczywiście został zreportowany tylko i wyłącznie chyba za to, że dobrze gra.
Chyba że coś mieliśmy, ale nie wydaje mi się. Tutaj terroryści mogli popełnić błąd. Nie wiem, jak wyglądała tak naprawdę te pierwsze rundy, ale nie widziałem tam zbyt dużo akcji na bombsite B. Zobaczyli, że tam nie ma smoka, zobaczyli, że tam nie ma mołotowa i zamiast użyć tego, że mają swoje smoki, mają swoje flesze, podejść i spróbować zaatakować ten bombsite B, to oni wchodzą i sądzę, że na 90% podejrzany dostał reporta za tą akcję. A to były po prostu dwa piękne strzały. Okej, zobaczył go, ale sądzę, że Kaczka też został oślepiony pewien czas temu, więc na pewno dał info koledze. Daję sprawdę Tetrisa, ale powinien wiedzieć, że tam nikogo nie ma. Okej, czysto. Jeżeli by miał walla, to by spojrzał się na ten kąt prawdopodobnie wcześniej, albo był na tyle przygotowany, że ten flick powinien wejść od razu, więc nie spodziewam się tutaj nic dziwnego. Dzwon dalej z samym Diglem. Diament ginie, nie zdobywając ani jednego fraga. Ładna akcja dwójkowa. Podobało mi się to, że flash wpadł od tak naprawdę konektora. Tutaj dwa czyste fragi. Podobało mi się to, że flash wpadł od konektora, że dzwon użył jednego ze swoich i w tym samym momencie podejrzany wychylił, co dało mi taką ładną sytuację 2 na 1. <clears throat> Wiedzieli, gdzie przeciwnik stoi, bo zarówno podejrzany, jak i zawodnik grający pod drabinką wiedzieli, że przeciwnik nie uciekł ze schodów, bo nie mógł. Pchnięcie. To by mogło być podejrzane, ponieważ teoretycznie pcha w miejsce, gdzie nie ma nikogo. Ale widzieliśmy także na rundach tych pierwszych, które zobaczyliśmy, tych z UMP-kiem, że podejrzany bardzo lubił pchać. Od samego początku widzieliśmy, że tą pozycję skracał. Teraz nikogo nie zobaczył, wie, gdzie jest przeciwnik, widział go. I Czapla zabiera mu strzał Zeusa. No coś, co mnie cieszy, bo wolę jak zawodnicy się szanują, jak naprawdę jest ta gra chociaż troszkę fair, bo to nie była sytuacja, w której przydałby się Zeus, w której ten element wojny psychologicznej by jakoś specjalnie zadziałał. Szczególnie jeżeli jego kumpel już kupił autosnajperkę. Także na pewno niewystarczające dowody na wszystkie cztery. I sądzę, że żeby to dorównać, mam nadzieję, że nie będą nam się zbyt często powtarzały mapy, ponieważ póki co mieliśmy dość spore szczęście. Mieliśmy bardzo popularnego Dusta. Dalej, pomimo wyjścia z grupy aktywnej służby. Mieliśmy także niesamowicie popularnego Miraża. A z tego co pamiętam z Overwatcha, których nie nagrywałem, bardzo często zdarzają się spinboty na Vertigo na przykład. Gdzie nie tylko nie da się mówić o mapie, ale także sam gameplay kończy się na 2 sekundach. Ponieważ jak już zobaczysz pierwsze dwa fragi ze spinbota, to wiesz, że to jest koniec, że już nie ma po co tak naprawdę czekać do końca tego demka.
<clears throat> Że możesz sobie darować. Zobaczmy. No pana, którego najbardziej czekam, to będzie Cash. A dostaliśmy Dusta. Najbardziej mi irytuje moment, w którym dostajemy na samym początku rozgrzewkę. Rozgrzewka nigdy nic nie mówi. Chyba że ta też nic nie powiedziała. A na pewno nic sobie zaszkodziło podejrzenemu. Nie sądzę, żeby ktokolwiek był na tyle nierozsądny, żeby się odpalał sobie takie zwykłe wallhacki, te haki, które rzeczywiście szukamy, a nie te, które widzimy od razu. W rozgrzewce. To nie miałoby żadnego sensu. Sądzę, że na pewno spróbuję, a przynajmniej powinien spróbować chociaż z 2-3 rundy zagrać normalnie. Dopiero później zacząć ewentualnie kombinować coś z programami osób trzecich. Fascynujące. Obejrzeliśmy właśnie, zdaje mi się, że około minuty. <clears throat> Około minuty rozgrzewki, gdzie podejrzany wyskoczył, zebrał AWP z ziemi, zdaje mi się, czy ją kupił nawet, zginął, a teraz oglądamy, jak przez 30 sekund trzyma Glocka i patrzy się w podłogę. Okej, start. Przynajmniej nie jest AFK. Podoba mi się ten buy. Mamy 3 nade'y. Co jest ciekawe, zastanawiam się, gdzie rzuci tego smoka, ponieważ ustawia się tak, jakby miał za chwilę zeskoczyć. Na cień latarni ustawić się na najdłuższy pręt i rzucić smoka na galę i spróbować zrobić taki split, gdzie dwójka lub trójka wchodzi longiem i dwójka wchodzi galą. Ale i to będzie jeszcze ułatwione, bo Wieloryb zabił. Wieloryb wyciąga przez bramę. Co jest w ogóle, jeżeli ktoś zauważył, to antyterroryści atakowali przeciwników przez drzwi na longu. Maska zresztą teraz niszczy przeciwników. Przez drzwi na longu. Jeżeli jesteś AT i nieważne jaką macie sytuację, to jest bardzo duży błąd. Podejrzany po prostu ginie. Nie wiem, chyba użył flasha. Na pewno nie użył smoka, na pewno nie użył nade'a i po prostu ginie. Wszyscy suicide w dół. Zdaje mi się, że mają bota w drużynie. Nie wiem czy... A zdaje mi się, że Zebra to bot. Widziałem tego widzę. Żaden z CT-ków nie pilnuje mida. Podejrzany wchodzi na plecy. Wąż wiedział, słyszał go podchodzącego i koniec. Też to sprawdzanie bombsite'u takie całkowicie normalne. Co sobie wbiegł.
Przepraszam za to. Wbiegł sobie na plecy, wbiegł od mida. Maska zabija kogoś na midzie. Tam przebiegający scout na pewno był i podejrzewam, dostał info, że maska wchodzi do dolnych i to mu w ogóle nie pomogło. Ale do zrozumienia, dwie rundy eko do ekipy terrorystów. Zdaje się, że wrócił Kotwica. Więc już nie mają bota, mają też full buya. Jeden smoke u Fleta, podejrzany rzucił swojego. Wybiega sam z bombą i ginie. Ale wygrywają rundę. Więc chyba nie masz o co się martwić, tak? Bo tutaj nie będzie kary za to zagranie. Wydaje mi się, że oczywiście dużo osób powiedziało, że w tym momencie konfiguruje haksy, ale zobaczył flesza, powinien wiedzieć, że tutaj ktoś miał. Tam na dole był ślad od flesza. Okej. Podejrzanie zabija, ale wiadomo było, że przeciwnik pchnął. Słychać było i widać było ślad od flesza, też bym się tego spodziewał. Załatwiałem przeciwników z Digli. Powiedzmy sobie wprost, bardzo słabe strzelanie. Szczególnie, że Torus odłożył skauta, żeby strzelać z Digla, co jest samo w sobie decyzją, powiedzmy, marną, bo chyba scout jest jednak nieco lepszy, szczególnie jeżeli się ma takiego skilla. Podejrzany znowu ginie. W tym momencie obserwujemy osobę, która ma 1-1-5 w drużynie, która stara się, nie powiem, żeby nie. Sądzę, że to mogą być gierki na kałachach, gierki na wysokich goldach. Dalej brakuje im dużo. Jakaś próba smoka, ten smoke nie sądzę, żeby dobrze wpadł. On wyskoczy. Jeżeli chcecie, to tam można celować w okno, ale nie obok okna. <clears throat> Ale wskoczył i zabił. I zabił. Także akcja poniekąd udana. To nie jest dobra praktyka. To jest coś, co dużo osób potem negatywnie nastraja, jeżeli awansują i patrzą, jak inni grają, to widzą. Ósemka. Ósemka był, Torus był w CT-ku, także na pewno zobaczył, albo przynajmniej usłyszał, jak przeciwnik pcha tego. Okej. Okej, robi się ciekawie. Poprzednim razem wszystko dało się wytłumaczyć. W tym momencie jedyne, z czym mogę wyjść, to to, że może próbował skanować, albo spodziewał się, że ktoś pchnie, ale także ten smok był założony czysto na bramę, więc ciężko było pchnąć.
Nie wiem, na ile dobre info mogła dać osoba tam. Tam zginął któryś z jego teammateów. Leżał sobie spokojnie. I naprawdę nie wiem, zobaczymy, jak teraz wychyli na piątkę, bo to jest dość ważne. A, już niestety spalone, ponieważ Lilia zginął. Lilia. Okej, Torus zamknął, ale znowu niepokryty mid. CT bronią jedną osobą na B. Koniec. <clears throat> Jeden strzał. Czy jeden strzał to jest wystarczająco dużo, żeby kogoś osądzić? No oczywiście, że nie. Jak powiedziałem, nie wiem do końca, jak się gra na tych rangach, ale kilka razy widziałem pchnięcia w stronę Xboxa. Widziałem pchnięcia właśnie przez tego smoka. Poza tym, jeżeli miałbym skanować, tak naprawdę na ślepo skanować, to raczej bym skanował w miejscach, gdzie bym zabił przeciwnika, a nie przez tą bramę, przez którą wszyscy uparcie tagują. Szczególnie, że miał obok kumpla, który i tak strzelał z AWP i tak tagował, więc spodziewam się, że jego rolą było po prostu patrzenie przez smoka i patrzenie, czy jakiś przeciwnik z tą AWP nie wychyli nad smokiem. <clears throat> Także okej, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do komentowania i do obejrzenia następnego odcinka. Cześć!